O, już zobaczcie, daty zmienione na 2026. Nie mogę się doczekać. Ale to będzie banger.
Palion to lew, tak jak Palion style. Ja nie muszę.
Palion to lew, tak jak Palion style. Ale kurwa punchline. <laughs> Ja pierdolę. Ale to trzeba być bossem i mieć aurę maksimum, stary, żeby dawać porównania do swojego sklepu internetowego. What the hell, bro. To jest naprawdę mocne.
Palion to lew, tak jak Palion style. Ja nie muszę, ja mogę chcieć.
Dobra, wyłącz to w chuj, człowieku. Olsza, muszę to przesłuchać, niestety jestem krytykiem muzycznym, tak? Ludzie tego wymagają ode <laughs> mnie, muszę się kurwa poświęcić. Nawyzywać gościa i już zaliczone. Syn do domu, można wracać.
Miałem zawsze plan. Jak byłem mały, to wiedziałem, że za parę lat trochę podrosnę, minie chwila i będę to miał. Palion to lew! Palion to lew! Palion to lew, palion to marka.
To AI jest kurwa? Ja pierdolę, obrzydliwe.
Palion to lew! Palion to lew, palion to marka. Chyba już wiesz. Palion to lew!
To jest, ale CGI dojebane? No stary, to jest CGI, ale to jest kurwa, ej, ten lew wygląda jak AI, patrz na jego mordę, kurwa.
To lew.
Widzisz, jak się kurwa klatki tak ten? Chyba że jest jakiś blur najebany, ale nie wiem.
Palion to marka.
Wygląda, jakby było AI w AI zrobione.
Chyba już wiesz. Palion to lew!
Ej, nie kumam, stary, ej, kurwa, robisz stary teledysk, gdzie masz CGI zrobione 3D wszystko i kurwa lew stary w AI robią, nie kumam tego. Skoro już mają gościa od 3D-ków, to na chuj kurwa to AI. Nie kumam tego. Na pewno stary jeszcze dodatkowo pewnie są jakieś kurwa mega tanie modele kurwa stary lwa, które można użyć. Nie rozumiem tego.
Palion to lew! Palion to lew, palion to aura, palion to
To było chyba 3D. Albo nie? Chuj wie, nie.
Lion, nie pytaj o zdanie ich, oni się nie znają. Ej, dzwoni telemi, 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 dzwoni cash, dzwoni kwit, halo. Ona jest piękna, kiedy dla mnie tańczy. Hotel 5 gwiazdek i sok z pomarańczy. Każdy by chciał móc być nami w tej branży, albo przynajmniej być tacy jak my, lew.
Znowu kolejna piosenka, gdzie Palion próbuje nam wmówić, że chcielibyśmy być tacy jak on. Kurwa, nikt nie chce, kumasz tego! Ja pierdolę! Nikt, nikt, kurwa, dosłownie. Nikt.
Huh.
Znowu czuję zew, gra wybrała mnie, ja wygrałem grę. Robię to,
Gra wybrała mnie, okej, bro. Co ty pierdolisz?
co chcę i robię na tym PLN. Nie chodzę do pracy, no bo młody P to szef. Tam ci dam z tyłu, to dopiero drugi bieg. Rura wydechowa ryczy tak jak dziki zwierz. Dużo gadają o mnie i gadają o mnie, że
Jesus Christo, bro. Zawsze mnie bawi we wszystkim to, że masz, człowieku, wiesz, bragę, nie? Czekaj, a ja muszę coś zobaczyć. Niesamowite to jest, stary, nie? Że chłop tutaj nawija, nie? Jaki on jest zajebisty, a później wchodzisz w opis i tekst, stary, trzy osoby piszą, nie? <laughs> Ja pierdolę. Ej, napiszcie mi tekst taki, że jestem fajny i zajebisty, kurwa. Ja pierdolę, niesamowite to jest, kurwa. Naprawdę, Boże kochany, kurwa mać, nie? Prot Voldemort? Co? Jak prot Voldemort? A nie, myślałem, Jesus.
Palion to lew!
Ja pierdolę, jakie AI skurwiałe.
Palion to lew! Palion to lew, palion to marka, chyba już wiesz. Palion to lew! Palion to lew! Palion to lew, palion to aura, palion to... Palion to lew, a nie leń, nie ma czasu na sen. Ciągle muszę polować i w noc, i z rana, i w dzień. Zmieniam się prawie tak jak Ben 10. W moim garażu Bawara, nie Benz. Moje stado jest głodne. Tylko zamiast antylop i gazeli zeb ja upolowałem pieniądze. Ciągle nie wyspana, jak mam wyspane być, kiedy my śpimy na forsie? Jeszcze nie jestem na Forbesie, ale już dawno jesteśmy w topce.
<laughs>
Słyszę chichot hien, ale chyba wiesz, że to
To ja jestem hieną, skurwysynu. <laughs>
lew się śmieje najgłośniej. Jestem największy w dżungli, największy na ośce,
O. Największy w dżungli, no jeśli dżungla to ten klub, kurwa, koncertowy, gdzie są jego koncerty, to na pewno jest najwyższy, kurwa. No oprócz rodziców. Chociaż nie, w teorii, bo rodzice tam jego trzymają, te dzieciaki na barana, więc w teorii to jest, kurwa, cap. I fake, kurwa, tekst, fake ballin tekst, człowieku. To się, kurwa, ja pierdolę, nie? O, na ośce, kurwa. Największy na ośce. Dom jednorodzinny BTW.
największy w Polsce. Palion to lew!
<laughs> Ja pierdolę.
Palion to lew! Palion to lew, palion to marka, chyba już wiesz.
O.
Palion to lew! Palion to lew! Palion to lew, palion to aura, palion to...
Palion to aura. <laughs> Ja pierdolę. Kurwa, trzy osoby to piszą, stary, i już, stary, w trzech numerach jest recykling, kurwa, barsów. Niesamowite to jest, naprawdę. Kurwa, trzy osoby piszą człowieku teksty mu, albo nawet więcej, a nie potrafią zrobić, stary, żeby się przynajmniej, kurwa, barsy nie recyklingowały, nie? Niesamowite to jest. Ja rozumiem recykling barsów, jak se sam piszesz teksty, no bo to jest wiadomo, no nie? Ale kurwa, jaki wstyd, to jest dla mnie taki wstyd, kurwa, stary, jak człowieku nie piszesz sam tekstów i ci jeszcze recyklingują barsy, nie? Shoutout.
Zajebiste. Mega fajne, bro. Naprawdę bardzo mi się to podobało, nie? O, jest tutaj kawałek aura znowu od razu. Aura maksimum. <laughs> Ale on jest Sigma. <laughs> Ja pierdolę, chciałbym, żeby na płycie był jakiś numer o 6-7, kurwa, nie? Jesus. On dwa numery zapowiedział, no tak, no człowieku. Cash out potężny. 5 grudnia dwa numery wychodzą. Ja pierdolę, widzowie, nie wychodźcie z domu, nie? Nie wchodźcie na YouTube'a.